W Mińsku Mazowieckim. W tym roku impreza odbywała się szlakiem Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Wszystkie motory zaprezentowały się podczas parady przed Mińskim Ośrodkiem Kultury. Wśród maszyn były konstrukcje polskie, niemieckie, angielskie, amerykańskie i radzieckie. Najstarsza pochodziła z tysiąc dziewięćset piętnastego roku.
Mińsk Mazowiecki organizuje rajdy z myślą o tym, żeby wesprzeć i dać satysfakcję tym, którzy w, ciężko realizują swoje hobby.
To są motocykle niepowtarzalne, czyli motocykle, które, które trzeba robić przez wiele lat, żeby, żeby potem zobaczyć efekt. To jest zupełnie coś innego niż to, że idziemy do sklepu, kupujemy nowy motocykl i to po prostu to, że człowiek się z nim zżywa.
Duże zainteresowanie budziły polskie konstrukcje. Nasz przedwojenny Sokół był w swoim czasie jedną z najlepszych maszyn w Europie. A po wojnie na naszych drogach królowały S H L-ki i Junaki. Na jednym z nich dotarła spod Łodzi do Mińska przedstawicielka płci pięknej.
W tamtym roku jechałam sama całą drogę, dwieście osiemdziesiąt kilometrów mam tutaj praktycznie. I trzy czwarte drogi przejechałam sama, w deszcz, w burzę. Przede mną jechał tir, przed tirem uderzył piorun, ściął drzewo. <laughs> Także no, przygody niesamowite miałam w tamtym roku. W tym roku całe szczęście udało mi się, udało mi się dojechać bez problemu.
Nie zabrakło oczywiście legendarnych amerykańskich motorów Harley Davidson.
Typ W L A, motocykl produkowany dla potrzeb armii zarówno amerykańskiej, jak i też dla armii sił sprzymierzonych. I jednym z elementów wyposażenia tego motocykla był Thompson. Nie jest to co prawda oryginalny Thompson, tylko jego atrapa, ale ponieważ każdy mi się pytał, dlaczego jest kabura, a nie ma broni, więc postanowiłem zrobić coś, żeby wyglądało mniej więcej zbliżone do oryginału.
Trasa rajdu wokół Mińska Mazowieckiego liczyła ponad sto kilometrów. Do walki ruszyło siedemdziesiąt załóg. Do mety dojechali prawie wszyscy. Tylko jeden weteran nie wytrzymał trudów walki i został zwieziony.